Dzień dobry, zapraszam na wróżbę na finanse i pracę na miesiąc grudzień i to będzie czytanie dla osób spod znaku Skorpiona. Skorpiony, finanse i praca w grudniu. I praca. No dobrze. Więc jeśli chodzi o finanse, to mogą w grudniu pojawić się, yy, przypomnieć się jakieś stare sprawy wymagające waszej uwagi, albo jakieś wydatki, które odsuwaliście i teraz trzeba będzie je, no, się z nimi zmierzyć, wydać w końcu te, te pieniądze. Albo właśnie jakieś sprawy, na które trzeba będzie te pieniądze, no, wydać, tak? To, to są y, sprawy być może związane z waszymi dziećmi, być może związane z czymś nowym, co y, jakiś czas temu zaczęliście. Też mogą być to jakieś rzeczy trochę nieprzemyślane, trochę nie, mm, nierozważnie podjęte i teraz te sprawy się Wam odzywają. I to może być też wiele spraw, nie jedna sprawa, a wiele spraw, które, które właśnie teraz się odzywa, które właśnie teraz domaga się Waszej uwagi w tej kwestii finansów i trzeba tutaj dobrze rozsądzić, dobrze zdecydować, być może niektóre rzeczy uciąć bezpowrotnie, być może niektóre rzeczy przemyśleć dobrze, ale tych spraw jest dużo i niekoniecznie wszystkie, mm, niekoniecznie wszystkie są y, warte waszej uwagi, y, ale będzie z tym sporo zamieszania. Może być tak, że ktoś się zwróci do was po spłatę długu na przykład, albo o, o pożyczenie pieniędzy. Ktoś z przeszłości, kto, no, któremu wisieliście, że tak powiem, przysługę. Jednak, no, to może być, nie musi być dla Was, ale może to być dla Was trudny miesiąc ze względu na, na wielość tych spraw. Na wielość spraw, które, które się teraz właśnie odezwą. Za to w pracy dużo lepiej. Jakiś sukces Jakieś coś Wam się udało tam zrobić, coś udało się Wam y, przeforsować, wypracować, jakiś y, spory wysiłek Wasz zostanie uhonorowany w pracy. Y, jeśli to będzie wasza, y, wa-, wasza własna firma, może rodzinna firma, to, to będzie to zysk dla całej, dla całej rodziny, dla, mm, dla Was wszystkich. Będzie to znaczące. Jeśli to, jeśli gdzieś pracujecie na etacie, to dzięki tej pracy, być może wspólnej pracy, i to bardzo dużej pracy, zyska cały zespół. Zyska cały zespół i, i jego rodzina. Jakby dzięki tej wcześniejszej pracy wy później będziecie mogli trochę sobie odpocząć, świętować bardziej niż, niż ktoś inny, bo, bo wcześniej ta praca została przez Was włożona. I ten grudzień właśnie pokazuje się pod, pod hasłem takiego świętowania, takiego mm, celebrowania wyników waszych, waszych zabiegów, waszej pracy. To tyle na grudzień. Dziękuję.